Dzień dobry, witam, tutaj Avalkiz, a to jest zgodnie z obietnicą Workers in the Soviet Republic na mojej mapie. Chryja się nazywa ta mapa, Chryja w sensie jak awantura, kiedyś to tak się mówiło dawno temu. Także proszę bardzo, można ją sobie pobrać z warsztatu Steama, na kanale jest film taki promocyjny, że tak powiem, z takim fragmentem jeszcze historii tutaj ładnie w opisie i tam w filmie to sobie można tam wejść, tam jest link do warsztatu, sobie można zobaczyć, pobrać. No, nie wiem, czy to można nazwać jakimś tam sezonem drugim, czy trzecim, czy coś takiego. Tam dawno temu było kilka prób nagrania, mniejsze lub większe sukcesy. Ta gra nie jest łatwa, nie? To jakby tutaj ekonomia i tam te wszystkie materiały i tak dalej, no nie jest łatwo tutaj sobie dobrze zacząć, a potem to już troszeczkę łatwiej. No też wiadomo, są poziomy trudności, można sobie tam troszeczkę łatwiej wszystko ustawić, ale ja nie mam, że łatwo. Znaczy jest jeszcze teraz tryb kosmonauty <laughs> jakiś nowy i to trzeba wszystko sobie z granicy przewozić, nie można sobie tak po prostu postawić i o, i fik, i jest, no. Także mamy trudno, też mało pieniędzy dosyć. Mam ustawione wszystko jakby na poziom trudny, minus chyba pożary mam wyłączone na jakieś tam średnie. Reakcja obywateli jest średnia, nie jest trudna i coś jeszcze, ale tak to tam wiecie, cały prąd, woda, śmieci, nie, śmieci już są, czy nie ma śmieci jeszcze, nie mam pojęcia. Ja tu gram na wersji bodajże cały czas jakiejś tam testowej beta, coś tam internal, znaczy nie internal, public test chyba, jakoś tak to się nazywa akurat. I tam prędzej czy później te zmiany, które tutaj są, to będą też normalnie dostępne. Chyba jeszcze nie mam metra. Albo mam. <laughs> Nie wiem. Dobra, zobaczymy. No jak będzie jakiś większy update, to się przełączę już na wersję normalną i będzie już normalnie, ale te wersje takie nawet testowe w Workersach mają to do siebie, że no zasadniczo wszystko działa. Także czemu nie? No, więc zaczniemy sobie oczywiście od zagwarantowania sobie jakichś takich w miarę stabilnych dochodów, może nie za dużych, ale za to stabilnych. Mamy 1 000 000 rubli tylko i 500 tysięcy dolarów, także to jest mało dosyć. No i trzeba jakoś to mądrze zainwestować na początku, żeby w drugim odcinku nie zaczynać od nowa, co jest dosyć prawdopodobne. I właśnie dotarło do mnie, że nie bardzo sobie zaplanowałem, co ja właściwie chcę zrobić, od czego zacząć. Tak wygląda mapa, jakby ktoś był ciekawy. Polecam, pozdrawiam, siedziałem nad nią dosyć długo, można sobie wejść, zagrać. Prawie nie ma żadnych jakichś tam błędasów, glitchy tu jest chyba gdzieś było coś, co wygląda z daleka jak okręt podwodny, po prostu <laughs> kawałek takiego jakiegoś gruntu gdzieś tam wystaje na krawędzi mapy, nie wiem gdzie tego szukać właściwie. Tutaj są jakieś drzewa na przykład, o.
To tam takie, wiecie, takie detale, no. Takie tam drobiazgi. Tego to nawet nie widać przecież, kurde. No, dobra, wiecie co, ja se przemyślę, bo ja nie wiem, bo jakby, no, <laughs> mamy tak, tu jest węgiel, jest żelazo, jest ropa naftowa, jest ruda uranu, jest boksyt, wszystko jest, nie? Tylko trzeba się do tego jakoś tam dostać. Ruda uranu jest w takich dosyć upierdliwych miejscach na przykład, no i od tego raczej się nie zaczyna, nie? Żeby na przykład paliwo jądrowe sprzedawać za granicę, bo to jest dobry hajs, ale nie na początek. Tu jest jeden uran, tu na takiej wysepce jest drugi uran. Ale nie, no myślę, że albo żelazo i stal, ale to też jest duża inwestycja, albo ta ropa, no, tylko że od ropy to ja już zaczynałem kiedyś. A wiecie co, ja sobie chyba dla beki zacznę od ubrań na przykład, kurczę. Ubrania kosztują 1400 rubli za tonę, ja wiem, że ubrań się jakby nie produkuje tak dużo, ale spróbujemy, no co może później tak, no najwyżej sobie, kurde, zaczniemy jeszcze raz, no zobaczymy. Dobra. Tylko że do tego trzeba było mieć pola. I właśnie ta mapa jest taka, no nie za łatwa, ale za to zasoby są trudno dostępne, nie? W sensie nie ma zbyt dużo miejsca na zabudowę takiego płaskiego, <laughs> ale no... Ja sobie tę centralną część mapy może zostawię taką z jakiejś takiej rzadszej zabudowie, czy rzadszej zabudowie. Nie będę tutaj stawiał jakichś pól i tak i fabryk, tutaj będziemy mieli raczej jakieś takie miasto może większe. Ale pola sobie przykładowo zrobię tutaj na początek, bo od pól to i tak no musimy żywność mieszkańcom zapewnić. Żywność jest dosyć istotna, także od tego jest dobrze zacząć, no ale tylko zobaczcie, na przykład mapa niby nie jest, wiecie, równa i płaska, ale z drugiej strony jest na tyle łagodne są te pagórki, że nawet w tym miejscu pole całe będzie mimo tej górki tutaj. Także ja chyba sobie zrobię tutaj po prostu pole. Tu będzie na przykład takie jedno. Mogę to jakoś łagodniej obrócić? To jest najłagodniej, jak mogę obracać. Dobra, tak się w miarę dopasuje może do tych drzewek, które tutaj mam. Pyk. Jedno pole tutaj. I może teraz pod takim kątem jakieś pola jeszcze. Tylko gdzie jest teraz moment? Jakaś siatka, chwila, F1 była siatka, no to <laughs> zbyt dużo mi tutaj nie da. Chcę sobie, wiecie, no prostopadle to pole do tego dać, to by było chyba tak. I jakoś mniej więcej, żeby był fajny przejazd wygodny. Nie muszę tego tak tutaj ściaśniać, także o proszę bardzo, tutaj jedno. Cyk, tutaj drugie. Tutaj trzecie. I kurde, dawaj, jeszcze dawaj tam, pyk. Proszę bardzo, pięknie. I tutaj mogę chyba jeszcze może klawiszem R sobie będziemy obracać, będzie trochę lepiej.
I gdzieś tutaj prawie równo się zrobiło, prawie równo. A tutaj nawet na górze też będę mógł całe zrobić kolejne pole. Dobra, super, ale może takich 6 na razie wystarczy. Chyba że tu jeszcze kolejne. Da się? Da się. Całe też wejdzie. No dobra, tylko że nie bardzo wiem, bo nie pokrywa mi się za bardzo tekstura pola z tymi kropeczkami i nie wiem. Dobra, tak jest ok. Wiecie co, jak szaleć, to szaleć. No najwyżej nie będziemy go podłączać na razie, one są za darmo i tak, także dawaj. No prawie równo, prawie równo. Tylko że nie. <laughs> Trudno. I tutaj może jeszcze kolejne, może w tę stronę. I tutaj gdzieś sobie zrobimy kołchoz. Czy ja to zaś mam krzywo? Nie, jest prosto, dobra. Dobra, dobra, czyli to powiedzmy sobie zrobimy gdzieś tutaj. Mam wrażenie, że coś mi się tutaj zwęża to wszystko, ale te pola chyba po prostu tak... To mi się tu przesunęło troszeczkę i to też się przesunęło. I to tamto też się przesunęło. No super, ale chyba droga się zmieści. Droga się powinna zmieścić. Nie, na razie zrobię gruntową. W razie potrzeby... A, zbyt stromo. A se powymyślali, kurde, tu traktory będą jeździły tylko. Po tych polach, kurde, też to tam... Nie narzekaj pan, że stromo. Dobrze jest. Zbyt stromo. No stromo. No dobra. O, ale niby stromo, ale się da. Jak tam stromo? No jest stromo. <laughs> Dobra. No ale hej, no tak samo stromo jak na polu, nie? No to przejedzie, przejedzie, no kurde. Musi przejechać jakoś traktor i tam jakaś ciężarówka. No, mam nadzieję, bo w sumie to nie wiem. Mogłem sobie to najpierw wyrównać. <laughs> Ale już za późno. Jest taki trik, słuchajcie, że jak się stawia krótsze odcinki drogi, to można i zignorować te takie, że uwaga, że stromo. Widzę, że trochę gorzej z tym nachyleniem po bokach. Dobra, cyk i cyk. Tutaj mamy dojazd do tych dwóch. I tutaj już jest chyba troszeczkę równiej. Drogi takie polne to ja się tam nie będę za bardzo przykładać, żeby one były idealnie równe i tak dalej, bo to wiecie, nie ma sensu. Natomiast też przy tworzeniu mapy starałem się te wszystkie takie drogi łączące jedną miejscowość z drugą jednak zrobić w miarę prosto i równo, bo jakoś mnie to denerwuje, jak te drogi są takie niestarannie zrobione. Ja wiem, że w tej grze to też nie jest, powiedzmy, no najwygodniejsze na świecie tworzenie równych dróg, ale no jednak mnie to trochę denerwuje. Fajnie, że sobie wykosiłem wszystkie krzaczki, one takie ładne były. Sam je tu stawiałem zresztą, kurczę. Takie były ładne, amerykańskie. Dobra, i tutaj drugi wjazd na przykład taki, o. No i fajnie, tutaj mamy drogę taką z płyty i się chyba nie da upgrade'ować, ale ponoć zostało mi wytłumaczone, że to tak ma być, bo płyty to trzeba zerwać, zanim się zrobi nowy asfalt, bo tu inna podbudowa. No, ale trudno. Fajne te pola takie niezarówne, fajnie, podoba mi się. A tu jeszcze nie jest podłączony wjazd. Cyk, dobry. To mamy pola podłączone. Teraz może gdzieś tu w tym dołku, tutaj się zrobimy jakiś kołchozik, tylko tutaj to by już się przydało troszeczkę wyrównać teren.
Wyrównaj, nie to, o. Ej, a tu jest nawet płasko w miarę. Ale i tak sobie wyrównamy. 12 tysięcy, 13, kurde, drogi. <laughs> Drogo! 970 tysięcy to są pierwsze pieniądze, które wydałem, to właśnie na wyrównywanie terenu, ale to jeszcze nie jest czas na robienie biur budowy i tamtych wszystkich, wiecie, kurde, kupowanie tych wszystkich, jak to się nazywa, buldożerów. Tutaj sobie jeszcze też zrobię zjazd taki jakiś łagodniejszy, troszeczkę łagodniejszy, nie wiem czy łagodniejszy, nie zupełnie, ale taki drugi zjazd do tego tutaj, co będzie. Tylko że na to będę potrzebował więcej miejsca, to tu jeszcze sobie gdzieś zrobimy biura, jak to było? Nie biura budowy, tylko... Jak to było? No tam dystrybucji, centrum dystrybucji chyba. Centrum dystrybucji nam zrobi to, że będę tam mógł mieć ciężarówki, które będą mi woziły plony. Taki to był trik. Słuchajcie, taki był trik, żeby były ciężarówki, które wożą plony, zamiast z kołchozu, bo w kołchozie wtedy jest więcej miejsca na traktory i kombajny, a one nie muszą, ciężarówki nie muszą być koniecznie w kołchozie. I też działało. A w ogóle to nie ma muzyki. Ja ją chyba wyłączałem na live'y kiedyś, ale teraz już może być, bo na odcinkach to nie chcę coś tam... Nie chcę coś tam brzdąka. O! Teraz to tak! Teraz to można budować. Od razu Jam Scotta normalnie. Czy ja tu mogę zrobić Jam Scotta? Na tym chyba nie, nie mam tutaj, dobra. <laughs> No, na live'ach mam tylko w OBS-ie Jamy Scotta. Dobra. Żywność. Dobrze. Mały... O kurde. Jest duży kołchoz w ogóle. Ej, to ja jestem... Jak ja jestem przeterminowany w ogóle. Jak ja w to dawno nie grałem. 30 miejsc, matko jedyna. To było chyba 12 wcześniej, to był taki średni. Ale jak... No to ja biorę, kurde! Jasne, że biorę. Pokaż mi, o, siateczkę. Kurde, tylko tak wiecie, żeby se <laughs> może se w górze zrobiłem, a tu pewnie jakieś magazyny i coś tam jeszcze by się przydało. I silosy. No dobra, ale to tego se zrobimy tutaj po prostu. Jak najbliżej się da. Potem będziemy kombinować najwyżej. Cyk. No i zakłady, ale to gdzieś obok zrobimy. Zakłady ubraniowe, włókiennicze tam jakieś. Mamy tu jeszcze jakieś takie z modów, widzę. Cały czas A kuźwa, tutaj są chemikalia potrzebne jeszcze, zapomniałem o tym. Do chemikalia będziemy musieli importować z granicy. Mam nadzieję, że to mi nie wyjdzie na minus jednak. A w ubraniach, moment, włókiennicze, a odzieżowe.
Tu już nie potrzebują chemikaliów. Dobrze, dobrze, super, super. No tylko tutaj niestety są potrzebne chemikalia, ale no mało dosyć, no. I woda, kurde. A kołchoz potrzebuje wody, czy nie? Weźcie mi, bo ja to na początek to wiecie, no to by było fajnie sobie zrobić jedzenie dla mieszkańców, nie? Bo tutaj wybrzusz sobie zaraz tutaj jakoś będziemy tutaj... Te zakłady włókiennicze to ja nie wiem w ogóle gdzie zrobić. Tu w tym dołku może po prostu zaraz obok. No jest trochę miejsca, tu jakiś port domyślnie mógłby być, nie? Ale tu sobie zrobimy zakłady włókiennicze zaraz. Ja chcę tak na siłę trochę inaczej zacząć niż zwykle, nie? No bo mógłbym sobie po prostu zrobić rafinerię i wozić tam, nie wiem, statkiem czy czymś po prostu wozić precz paliwo na sprzedaż, też by było dobrze. Ale nie, się uparłem, że nie. Budynek jest bez zasilania. A, no tak, jeszcze zasilanie. Dobra. Elektrownia węglowa i jeszcze jest jakieś takie generatorki, a na paliwo. Elektrownia słoneczna kosztuje tak. <laughs> Może turbinę wiatrową gdzieś się da. Tutaj na górce. Czy to ma jakieś znaczenie? Czy to jest na górce, czy nie jest na górce? Ja nigdy nie robiłem elektrowni wiatrowej za bardzo chyba. Albo robiłem. Nie wiem. Kurde. Nie no dobra, no zrobimy elektrownię wiatrową, no jedną, drugą, trzecią, powiedzmy. 19 tysięcy kosztuje, postawimy sobie na razie ze dwie. Tylko mam nadzieję, że tu jednak wieje większość czasu. Mógłbym się wspomóc słoneczno, ale to jest za drogie na razie. Elektrownia jądrowa to jeszcze nie, to jeszcze chyba nie. Elektrownia gazowa jest na ropę naftową w sumie. Ale to... Zaraz, na ropę naftową. A ropa naftowa to jest po prostu ten. Gdzie jest tutaj halo wydobycie płyny? Stacja przeładunkowa? Nie, to jest gdzieś, kurde, szukaj, szukalkis. Przemysł zaawansowany? Nie. Metalurgia? Też nie. Paliwa dobra, jest ropa. Tak, to jest kiwon. Kurde. Jakby zrobić elektrownię po prostu na ten gaz i potem ewentualnie sobie chemikalia z tego też robić. A tutaj teoretycznie niedaleko jest nawet jakaś tutaj... Gdzie to jest? Gdzie żeś to pałki zrobił? Co ja tu mam? Ja kuźwa żelazo mam. Tu jest ropa naftowa. Tu. No, to w sumie na ropę taki jeden kiwonik, może jakiś tam kiwonik, zbiorniczek, ile by mnie to kosztowało? Kiwon 6000, zbiornik paliwa 16, no warto myślę, że go mieć.
No i elektrownia 200 tysięcy. A ile zakłady potem te odzieżowe kosztują? Może by prąd sprzedawać, ale to nie jest duży hajs. Zakłady włókiennicze kosztują 35 tysięcy, te tam jakieś droższe, większe. A tu są jakieś w ogóle kuźwa spocone wersje. Ta jedna ma po prostu mniejsze zanieczyszczenie. Tu ma 8 ton na rok, a tu 2,4. A tak to praktycznie się niczym nie różnią. A, tu są dwie stacje załadunku pojazdów, a tutaj trzy. Czemu są dwa takie zakłady? Kurde. Jednego moda mam chyba do tego. Tu 106 tysięcy, w każdym razie, a tutaj 40. Dobra, to damy radę. Damy radę. Kołchoz mamy, maszyny do kołchozu. Co ja zrobiłem? <laughs> Coś wyciąłem, jakieś drzewo przez przypadek. No dobra, ja myślę, że można zaszaleć i sobie, słuchajcie, zrobić tę ropę, tylko może tutaj z tej strony, gdzieś tutaj może jednak. To będziemy mieli, wiecie, bliżej miasta od razu, a tutaj mamy jakieś góry po drodze, a tutaj miasto też się przyda zasilić, także to chyba będzie lepiej. No dobra, no to robimy. Paliwa, kiwonik, gdzie jest najbliższe miejsce? Tu gdzieś jest najbliższe miejsce. No i tutaj zaraz przy drodze, nie ma się co tego, 80, ile tam? 85%, proszę bardzo. Jakość złoża, damy sobie go zara tutaj. I gdzieś powiedzmy drugi, zaraz też przy drodze, jakość złoża 99%, cyk, dwa takie może nam wystarczą, może nie, nie mam pojęcia. O, nie, ty, żeby obrócić lustrzanie. I ja to sobie postawię gdzieś tutaj, tylko bez tej ruły, bo tutaj jeszcze, moment, albo tutaj najpierw zrobimy jeszcze rułę. Nie materiały sobie, płyny, tylko tu miałem tych stacji pomp dużo takich zmodowanych właśnie i teraz ja nie wiem. Ale tu użyjemy tej takiej standardowej, myślę. Tu będzie gdzieś tak, ta rura może być, cyk. Stacja pomp. I na razie jedną zrobimy. Te rury chyba da się teraz usuwać tak po kawałku, a nie całą, ale głowy nie dam, zobaczymy. I tutaj zbiornik, znowu go obrócimy i znowu bym prosił jednak bez połączeń żadnych. Cyk, mamy zbiornik. Droga. Musiałem zrobić ten zbiornik, powiedzieć. Przepraszam. Cyk. Żwir? Może być żwir, dobra. I tutaj rureczka. Taka rureczka, proszę bardzo. I tutaj z tego... Tylko może sobie troszeczkę do góry podjadę. Cyk. Oj.
Cyk i cyk. Dobra. Ale ja dupię ten start, to jest niemożliwe, żeby to <laughs> zadziałało. Dobra, i z dworaków będą robotnicy może tak na początek, na rozruch, że tak powiem, iść z buta. Mam nadzieję, że to może zadziałać. Elektrownia gazowa, dawaj. O, orety. A, tu są w sumie trzy wejścia do tej elektrowni, no znaczy z rułą, także to powinno dać radę. Może to dać po drugiej stronie drogi? Nie, tu może być, dobra. No tam druty mają trochę po złej stronie jakby wylot. Tak by było chyba lepiej jednak, dobra, jednak zrobimy tak. I uwaga, 190 tysięcy rubli idzie właśnie, fik, nie ma. 190 tysięcy rubli właśnie poszło! Dobra, dawaj mi teraz rułę. Da się tutaj podejść tak do góry ostro, czy od razu oczywiście pierwsza rzecz, którą zdupiłem, to zrobiłem zbyt blisko. No bez przesady, że tu się nie da, no. O, no właśnie. <laughs> Kuźwa, ale jak ja zacznę znowu naćkalkiza takiego robić. Orety. To żem se zrobił, ale żem se zrobił, kurczę. No to stąd, no dobra, no. Tylko tu chciałem zostawić wyjście, wiecie, na coś innego, jakąś tam rafinerię małą. Tak, małą rafinerię. Dobra, nie no, ja muszę tędy, ewidentnie, a tego zbiornika nie chcę kasować, bo to było drogie. Ciul, zrobię tak. Będzie ślicznie. <laughs> Pięknie! Dobra, tak? I tak. To chyba nie zadziała w ten sposób. Mam wrażenie, że to może nie zadziałać. <laughs> Chyba że chłopa z wiaderkiem postawimy, będzie łapał z jednej rury i wrzucał do drugiej. No! To jest znak, że to będzie dobra gra, to <laughs> będzie dobry save. Jak już takie rury w pierwszych 20 minutach gry, to będzie hit. No, dobra, tylko że tak, potrzebujemy jakiś prąd na rozruch tego, bo z dupy tego prądu niestety nie wyciągnę, żeby mi tutaj ruszyło wszystko, także musimy jeszcze jakoś tę dużą turbinę wiatrową zrobić. No, dajmy na to gdzieś tutaj, proszę bardzo, pyk. Żeby tam coś tam dmuchnęło i żeby coś tam te kiwony ruszyły, nie? To by się przydało coś takiego. Jeszcze bym miał taką drobną prośbę do gry. Gro, proszę, nie rób mi jeszcze pożaru. <laughs> Proszę się nie palić tutaj nic do roboty za bardzo. Coś się tam kręci, dobra.
Coś się tam kręci, także może damy radę. Teraz tak, elektryczność, podstacja, taka zwykła, standardowa. Na razie jeszcze nie kombinujemy nic z modami. Niech tam będzie wszystko ręcznie. Zrobię sobie już od razu dwie podstacje. Jedną dam gdzieś tutaj, żeby mi zasilała kiwony i ewentualnie jakieś tam następne, które będą. I druga podstacja, moment, to tutaj jest zasilane razem z pompą, czyli następna podstacja może być gdzieś, no tutaj. Nawet jeszcze gdzieś tutaj zaraz w mieście. Dobra. Chociaż nie, zbiornik chyba nie potrzebuje prądu, ale już niech mają. Dworaki se najpierw odpalimy, takie mniejsze miasteczko, ale może robotników... No idą. A, pa, zoba. Kurde, jak idą. A, dobre, to mamy już robotników. Pewnie zaraz uciekną, bo nie mają jedzenia ani nic. Ale może chwilę posiedzą, to chwilę będzie może. Dobrze, teraz druty trzeba ciągnąć i ja sobie tutaj zrobię od razu jakieś jeszcze pola elektryczne, tak zwane. Tylko tu już sobie może pozwolę na takie coś. MV Comb, tylko może nie zwiększy? 9. O! Chociaż 9 to może jest przesada. Dobra, wiecie co? To jest dosyć tanie. Nie jest tanie. <laughs> 10 tysięcy kosztuje, halo. Czekaj, a taki to jest transformator, a taki zwykły? Ile kosztuje? 1100. Tchonk. Nie, no dobra, dam większy. Ale nie taki całkiem duży. Dobra, bo za dużo rozkmin znowu jest. Takie tylko tutaj sobie gdzieś damy. Gdzieś nie. Cyk. Dobra, tutaj. No i teraz o ile to będzie działać? Ile to tam może produkować właściwie? Pół megawata. Dobra. To wystarczy tutaj takim jakimś, wiecie, najtańszym kablem z możliwych. Linia średniego napięcia, nawet taki wystarczy kabelek. To nie jest duży kabelek, ale mam nadzieję, że wystarczy. Dobra, cyk. Coś ruszyło, dobra, kręci się. Kręci się. Z elektrowni na początek sobie damy tylko tutaj takiej większej mocy może już troszkę. Damy sobie taki kabelek, a to ma w zasięgu ile? Ile maksymalne zużycie szacowane? 2 i co? Ile? Ile? A nie, dobra, 11,01 ma maksymalnie chyba. Skąd się tu wzięło, że 2,5? 0,15 plus 0,11 plus 0,11 to jest 2,5, co?
Nie. Maksymalnie to ma. Dobra, Jezu, ślepy jestem, matko jedyna, 0,38. <laughs> Nieważne. Nieważne, nieważne, nic nie było. Do nic nie było, okej? Tutaj sobie takiego średniego druta pociągnę, znaczy przewód, tak właśnie. Tak sobie jeszcze tutaj w ramach może tych pól mniej więcej będę prowadził te przewody, żeby nie wyglądało jakoś specjalnie brzydko. Dobra, mamy to i tutaj jeszcze teraz do miasta. To sobie podejdziemy tędy i potem jakoś może po prostu tak. Okej. Działa już! Budynek jest pozbawiony wody pitnej. Dobra tam, panie, nie przesadzaj. No to mamy prąd już. To nie było takie trudne. To nam troszeczkę tutaj, wiadomo, ruszyło, kopnęło te kiwony, mam nadzieję. Tu już mamy ropę, już się magazynuje, fajnie. To może zaraz chemikalia tu jeszcze własne zrobimy do tych zakładów odzieżowych, o ile to w ogóle będzie opłacalne, bo mam pewne obawy, że nie. No i dobra, mamy elektrownię i kołchoz, który nie jest jeszcze podłączony i mnóstwo pól, które też nie są podłączone, ale będą w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.